Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Pani przewodnicząca Bożena Zgierska, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, dziękuję za głos. Wpłynęła na moje ręce i oczywiście przekażę pismo, skargę na ręce pana burmistrza mieszkańców bez, bezpośrednio sąsiadujących z lokalem Odjazd. Skarga dotyczy liczne, częstego i licznego zakłócania porządku publicznego, ponieważ praca radnego to nie tylko komisja i, i, i sesja. Radny pracuje codziennie. Ja rozmawiałam z, z panem Cholewą, który jest właścicielem lokalu. I co mogę powiedzieć? Kompletny brak zrozumienia problemu. Jestem osobą niezwykle koncyliacyjną i, i, i zawsze pragnę rozmawiać. W związku z tym zapytałam, jaki widzi możliwości rozwiązania tej trudnej sytuacji. Pan Cholewa powiedział, że nie widzi kompletnie żadnego problemu i nie odpowiada za swoich gości. Rozmowa była bardzo nieprzyjemna, butna. Nie chcę nawet już więcej o tym mówić. Natomiast pan Cholewa myli się. Otóż odpowiada za swoich gości. I zgodnie z ustawą o, o przeciwdziałaniu alkoholizmowi i, i, i mm, jeśli osoba, która sprzedaje alkohol, odpowiada nie tylko w miejscu, ale w bezpośrednim otoczeniu. Tutaj mam skargę podpisaną przez dwunastu mieszkańców. Myślę, że musimy bacznie obserwować sytuację. Oczywiście od zawsze jest konflikt pomiędzy tymi, którzy chcą spać, a tymi, którzy chcą się bawić. Ale wszystko musi być w jakichś granicach. Nie do drugiej, nie do trzeciej w nocy codziennie. E, oczywiście mamy instrumenty prawne i taką koncesję, jeżeli to będzie notorycznie łamane, można cofnąć. To byłaby, myślę, naj, naj, najdrastyczniejsza forma. I myślę, że pan Cholewa przemyśli swoje postępowanie. Ja będę wnikliwie obserwowała całą sytuację, a ponieważ jestem osobą konkretną, to myślę, że doprowadzę tą sprawę do końca. Przekażę później panu burmistrzowi pismo od mieszkańców.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.